Siemanko, jak zdążyliście już ostatnio zauważyć, troszkę mniej się dzieje na moim kanale YouTube, z różnych względów, nieważne. I uznałem, że potrzebuję znaleźć sobie motywację do działania i uznałem, że <laughs> świetnym pomysłem będzie wysłać zgłoszenie, żeby zostać wystawcą na targach, no rękodzieła generalnie. I za 2 tygodnie wystawiam swoje stoisko na targach Dobry Design na Wyspie Słodowej we Wrocławiu w budynku, to się chyba nazywało Concordia Design, więc ja już tutaj zacząłem przygotowania do pracy. Mam już zaczętą biżuterię z jednej, z drugiej kolekcji. Ciężko pracuję i w tym właśnie odcinku pokażę Wam, jak wyglądają moje przygotowania do tego eventu, jak wygląda event, a potem podsumujemy sobie, ile na nim zarobiłem, bo w sumie sam jestem ciekaw, czy uda mi się coś sprzedać, więc zostawcie suba, lajka i oglądajcie dalej. No to tak, jest godzina 21 już, ja właśnie uprawiam moje tutaj pierścionki, w sensie zakuwam kamyczki. No i niestety nie mogłoby się udać bez żadnego wypadku. Niestety pierścionek, do którego kupiłem bardzo ładny labradoryt, który ma taki bardzo ciekawy blask. No niestety labradoryt już nie labradoruje, bo pękł. Więc zakuwam też ładny, ale troszkę mniej atrakcyjny kamyczek. Labradoryt był piękny, o, no trudno, innym razem. 21. Myślę, że 3 godzinki i o 7 trzeba wstać, bo jedziemy na targi. No, trzymajcie kciuki. Ok, jest godzina po 22. Biżuteria praktycznie jest skończona. Teraz pozostało mi tak naprawdę zrobić coś więcej. Jak dobrze wiecie, biżuteria w dzisiejszych czasach jest ciężko się przebić, zrobić coś mega oryginalnego, żeby robiło efekt wow. Chcę się wyróżnić trochę z moim stoiskiem. Wiem, że dookoła będzie bardzo dużo stoisk z biżuterią i umówmy się, że ciężko będzie się wybić tylko biżuterią, więc wymyśliłem, że wybiję się troszkę formą pokazania ustrojenia, ozdobienia mojego stoiska. Więc pierścionki z kolekcji, nie pamiętam <laughs> jakie jest późno, to nieważne. Ta ładna z kryształkami będzie na właśnie takich poduszeczkach. Myślę, że to będzie naprawdę ładne wrażenie robiło, no bo wiecie, dawniej koronę podawano na takich poduszeczkach, a w tym przypadku podamy moją biżuterię i wydaje mi się, że będziemy się widzieć dopiero jutro rano i <laughs> zobaczycie ciąg dalszy. O, to łyczek kawy i pora wam opowiedzieć co nieco o evencie.
I tak, pierwszego dnia w ogóle tutaj nie nagrałem, ponieważ pierwszy raz, kiedy byłem na takim evencie, jakby całe przygotowania na miejscu, układanie stoiska, wnoszenie tego, troszkę mi zajęło i szczerze Wam przyznam, że no po prostu bardziej skupiłem się na samym jakby tworzeniu mojego stoiska niż na nagrywaniu.
To był pierwszy
Dlatego też widzicie dopiero drugi dzień. Pierwszego dnia działo się dosyć mało, ponieważ pogoda była tragiczna.
pogoda
Jakby wiecie, Concordia Design jest na Wyspie Słodowej we Wrocławiu i tam ludzie chodzą bardzo często na spacery.
jest
Jeżeli lał deszcz, tam nie ma za bardzo parkingu, no nikt nie przyjechał na to wydarzenie i naprawdę bardzo, ale to bardzo mało osób było. A szkoda, bo targi Dobry Design to jest bardzo fajne wydarzenie.
o
Zawsze jak pamiętam, tam było mnóstwo ludzi, świetni wystawcy, a tym razem byli głównie świetni wystawcy, więc niestety.
a no na
Na drugi dzień zmienię trochę koncept mojego stoiska, ponieważ w pierwszym dniu miałem stoisko w mojej opinii bardzo eleganckie, miałem dosyć mało towaru, wszystko było poukładane bardzo estetycznie w barwach czarno-złotych. Tutaj Gabi bardzo mi pomagała, bo jeszcze na szybko pojechała do sklepu kupić dodatki takie złote, żeby to naprawdę fajnie wyglądało. No i niestety pierwszego dnia zauważyłem, że moje stoisko jest bardzo mocno omijane, jeżeli już ktoś przyjechał. Nie wiem dlaczego.
nie
Potem to troszkę przeanalizowałem. No i na drugi dzień
No i dobra, jestem na drugim dniu targów wystawowych, Targi Dobry Design. Wczoraj było średnio, pogoda tragiczna. Dzisiaj wprowadzamy drobne usprawnienia stoiska, które mam nadzieję przyciągną klientów. Możecie zobaczyć Gabi, a stoisko wygląda teraz tak. Wziąłem mój neon ze ściany, który powinien ludzi przyciągnąć i mam nadzieję, że coś się sprawdzi, bo wczoraj no było kiepsko.
postanowiłem troszkę z tych rzeczy zmienić. Doszedł neon mojej firmy, trochę więcej asortymentu.
Tu.
Muszę się przyznać, że ustawiłem puste pudełka, żeby pokazać, ile tego towaru mam, a tak naprawdę go nie miałem, ale uznałem, że w sumie testuję reakcję ludzi.
Przetestuję.
I muszę Wam powiedzieć, że fakt faktem była troszkę lepsza pogoda, było więcej ludzi, ale również było większe zainteresowanie moim stoiskiem. Mimo że praktycznie nic nie sprzedałem, bo sprzedałem jedną rzecz, to ludzie przychodzili i rozmawiali, co wiecie, dla mnie na tym wydarzeniu bardziej liczyła się właśnie rozmowa niż sama sprzedaż, bo ja sprzedaję w necie, nie?
Mimo ludzie wiecie niż
Jakby taki event dla mnie był bardziej pod kątem marketingowym, żeby wyjść do ludzi, niż pod stricte sprzedaż.
ci
No ale niestety drugi dzień, <laughs> no mimo że fajnie się rozmawiało, fajnie się spędziło czas, niestety do najlepszych, jeżeli chodzi o zarobek, nie należał.
do
Więc przesiedziałem tam 8 godzin, no i się zwinąłem, pojechałem do domu. No i wróciłem po drugim, ostatnim dniu wystawowym w Concordia Design i zarobiłem dokładnie tyle.
zarobiłem
Tak, więc jestem lekko w beret, ale trudno, generalnie podobało mi się. Z moich spostrzeżeń wynika, że muszę coś poprawić w moim stoisku, ponieważ był taki ciekawy schemat, że obok mnie, po lewej, po prawej stronie były dwa stoiska jubilerskie i przede mną również. I schemat był taki, że ludzie w większości przypadków podchodzili do stoiska obok mnie, szli do stoiska naprzeciwko, potem szli do kolejnego, totalnie omijając mnie.
że
I nie do końca wiem dlaczego, ponieważ wydaje mi się, że moje stoisko było z klasą, ładne. Tutaj jakby nie oceniam to, jaką miał biżuterię, bo to jest bardzo subiektywne, były totalnie inne style.
ne
Moje stoisko uważam, że stylem się bardzo mocno wyróżniało. Może mi się wydaje, że było ładne, innych nie przyciągało. Nie wiem, uważam, że to jest totalnie do poprawy. Możecie jasno napisać w komentarzu również, co waszym zdaniem mogło wpłynąć na małe zainteresowanie ludzi. Pierwsze moje takie targi mam już za sobą. Muszę z tego wyciągnąć lekcje, trochę zupgrade'ować sprzęt wystawowy. I nie poddaję się, walczymy dalej, bo jest o co. A ja to lubię robić. I wiem, że wy lubicie to oglądać, mam nadzieję. Gdyby mi to udowodnić, zostawcie lajka w górę, komentarz i widzimy się w następnym odcinku. Dzięki, że dzisiaj byliście. Cześć. No. Jeszcze fajnie, jakbyście suba zostawili, żeby ten kanał rósł w potęgę. Dobra, wystarczy. Trzeba robić biżuterię.